Jak widzicie, znajdujemy się w Rocca Porena, miasteczku, gdzie urodziła się i żyła święta Rita. Robię zbliżenie na grotę z krzyżem, miejsce odwiedzane przez wielu pielgrzymów. Centrum miasteczka to właściwie ten plac z hotelem, restauracją, parkingiem. Znajduje się tu też kilka sklepów z pamiątkami. Miasteczko liczy około 100 mieszkańców, którzy utrzymują się głównie z turystyki. Skała, na którą teraz robię zbliżenie, to taka ciekawostka natury. Jak widzicie, przypomina głowę orła. A to jest właśnie sławna góra, na którą święta wchodziła, żeby się modlić. Czuła się po prostu wtedy bliżej Pana Boga. Na szczycie góry znajduje się biała skała, po włosku Scoglio. Po I wojnie światowej zbudowano nad nią małą kapliczkę. Została ona odbudowana w 1979 roku po trzęsieniu ziemi, które nawiedziło tę okolice. Dawniej droga pod górę nie była wcale taka łatwa. Dzisiaj wyłożona jest ona kamiennymi płytami i przekształcona w drogę krzyżową. Wielu turystów, wchodząc pod górę, zatrzymuje się przy każdej stacji i odmawia modlitwę. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Stacja druga. Jezus przyjmuje krzyż na swoje ramiona. Idziemy dalej, naprzód. Idąc cały czas pod górę, dochodzimy do stacji trzeciej. Jezus upada po raz pierwszy pod ciężarem krzyża. Jak widzicie, w marmurowej barierce wbudowane są tablice z podziękowaniami za otrzymane łaski. Jest jeszcze bardzo dużo miejsca na wasze intencje. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Mamy silną pokusę, żeby zacząć już schodzić, ale oczywiście nie idziemy na łatwiznę. Właściwa droga wiedzie pod górę. I tak dochodzimy do stacji piątej. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Piękna zieleń i panująca dookoła cisza sprzyjają kontemplacji. I tak dochodzimy do szóstej stacji. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Wychodzimy wreszcie z lasu i przed nami rozpościera się przepiękny widok na miasteczko. Oto oryginalne domy sprzed 1000 lat. Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi pod ciężarem krzyża. Teraz widać wyraźnie, że miasteczko znajduje się w głębokiej kotlinie otoczonej dookoła górami.
Rzeczywistość przeplata się tu często z przeszłością. Oto parking i hotel, gdzie byliśmy chwilę temu. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące nad nim niewiasty. Są tacy, którzy już schodzą, a my dalej twardo idziemy pod górę. Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. A oto klasyczny przykład, jak świętość przeplata się ze zwykłą, szarą codziennością. Ze względu na bardzo zdrowy klimat w tej kotlinie, wybudowano tutaj dwa stadiony i z całych Włoch przyjeżdżają drużyny, żeby przygotowywać się do turniejów. A oto widok na sanktuarium Świętej Rity, klasztor, parking, praktycznie całe miasteczko. Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Oto właśnie ten piękny, nowoczesny stadion, a dookoła domy mieszkalne i budynki klasztorne. Stąd oczywiście widok staje się jeszcze bardziej rozległy, piękniejszy. Widać jeszcze wyraźniej, że otaczają nas przepiękne góry. To jest widok właśnie na całe miasteczko. Klasztor, kościół, okoliczne domki, parking, praktycznie całe centrum. Kościół świętego Montana z XIII wieku. Tutaj właśnie święta Ryta wyszła za mąż i pochowała męża i synów. W budynkach obok mieści się sierociniec, gdzie młodzież przygotowywana jest do dorosłego życia. Oprócz zwykłej nauki uczą się też różnych zawodów. Sanktuarium Świętej Rity wybudowano dopiero po II wojnie światowej. Wewnątrz przechowywany jest płaszcz Świętej Rity. Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża.
Idąc cały czas pod górę, podziwiamy piękne widoki i tak dochodzimy do stacji 12. Jezus umiera na krzyżu. Jak widzicie, pojawia się motyw róży. Są osoby, które dbają o to, żeby były tutaj zawsze świeże róże. Symbol świętej Rity. Dochodzimy do stacji 13. Jezus zdjęty z krzyża. Oto cytat z Psalmu 121. Wznoszę swe oczy ku górze. Skąd mi przyjdzie pomoc? Pomoc mi przyjdzie od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Stacja 14. Złożenie do grobu ciała Pana Jezusa. I tak oto dochodzimy do kapliczki, która została zbudowana nad tą skałą, Scoglio, gdzie święta Rita tak często modliła się. Parę lat temu ta skała była otoczona szybą o wysokości 1 metra, więc można było ją dotknąć. Pielgrzymi kładli na niej róże. Niestety byli też i tacy, którzy podpisywali się na skale, a nawet próbowali łamać kawałek na pamiątkę. Dlatego też kilka lat temu zbudowano dookoła takie niby akwarium. Teraz skałę świętej Rity możemy podziwiać tylko przez szybę. Motyw róży, jak widzicie, często pojawia się tutaj. Pielgrzymi przynoszą róże, ale też i w obudowie tego niby akwarium są wycięte otwory w kształcie róży. Legenda mówi, że święta tak często przychodziła modlić się tutaj, że na skale pozostały wgłębienia od jej kolan i łokci.
Per i nostri figli, Signore, affinché tu ci dia la fede, ci aiuti a testimoniare anche agli altri quanto è importante, necessario e bello stare con te.
Pielgrzymi w skupieniu modlą się. Oto nasz proboszcz odprawia właśnie modlitwę za naszą parafię. Chwila skupienia, chwila wyciszenia.
Aiutaci a essere un segno in mezzo a questa generazione incredula e perversa. Ti supplichiamo di far crescere la nostra parrocchia nella fede, nell'amore, nella pazienza, nel desiderio di te. Abbi misericordia di noi. Noi ti presentiamo, Signore, tutte le nostre intenzioni di preghiera, per intercessione di Santa Rita, e per questo noi preghiamo adesso
Na ścianie wiszą dwa obrazy świętej Rity. Jeden z nich przedstawia świętą Ritę ze stygmatem. Legenda mówi, że gdy święta intensywnie modliła się pod krzyżem, w pewnym momencie z korony cierniowej oderwał się kolec i utkwił w jej czole. Ten obraz przedstawia właśnie świętą Ritę jako stygmatyczkę. Jesteśmy otoczeni górami. Widok jest przepiękny. Miejsce sprzyja modlitwie, refleksji. Nastrój tego miejsca jest jedyny i niepowtarzalny. A to jest drugie wejście do kapliczki. Po tych właśnie schodach wchodzimy na plac. Oto tabliczka, która w kilku językach streszcza historię tego sanktuarium. Nie brak tu oczywiście napisu po polsku. Tutaj także widzimy tablice, na których całe rodziny dziękują za otrzymane łaski. W samym centrum placyku stoi rzeźba świętej Rity. Oczywiście z różą w ręku. Jak już mówiłem, motyw róży przeplata się nieustannie w życiu świętej Rity. Święta Rita wydaje się być pogodna. Wyciąga rękę w naszą stronę. W jednej ręce trzyma różę, drugą tak jakby przywoływała nas do siebie.
Kapliczka jest mała i może pomieścić niewiele osób. Często więc kolejne grupy czekają w kolejce, aby móc wejść do środka. A to jest widok z drugiej strony, z tyłu kapliczki. Od tej strony nie ma wejścia na górę. Widać tylko w dole ulicę, którą przejechaliśmy. I tak kończymy naszą wizytę w Rocca Porena.